Cześć, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj wykonałam dla Was ten letni, kolorowy i imprezowy makijaż. Powstał z kosmetyków drogeryjnych. Ten film dzisiaj powstaje we współpracy ze sklepem internetowym ezebra i dlatego też na koniec będę miała dla Was bardzo fajną niespodziankę. Jak coś Wam się tutaj dzisiaj spodoba albo macie jakieś plany zakupowe, to będę miała dla Was bardzo dobrą zniżkę. Oglądajcie do końca. Zacznę od nałożenia bazy pod makijaż i wybrałam NYX Bare With Me. To jest konsystencja galaretki, która bardzo szybko się wchłania. Jeżeli już używam baz pod makijaż, to właśnie są to bazy nawilżające, lekkie, szybko wchłaniające się. No i ta galaretka też zostawia taką lepką warstwę, dzięki czemu podkład fajnie się do niej przykleja. No to zaczynamy. O, i zobaczcie, teraz delikatnie skóra się lepi, więc przechodzę do podkładu. Chodźcie teraz trochę bliżej. Podkład, którego będę dzisiaj używała, to już chyba wszystkim znany True Match z L'Oreala. Kolor, który dzisiaj wybrałam, to jest 4N Beige. Najpierw aplikuję trochę podkładu na twarz i za chwilę wklepię to wilgotną gąbeczką. To jest podkład, który nie zrobi maski, nie widać go tak na twarzy, daje delikatny, świetlisty efekt na skórze, ale nie jest to nic, co może przeszkadzać moim zdaniem. No i wklepujemy. Może się wydawać, że taka lekka, płynna konsystencja będzie miała za delikatne krycie, ale moim zdaniem jak na taką właśnie konsystencję to kryje bardzo w porządku. Wydaje mi się, że nawet udało się dobrać kolor, nie widząc go tak naprawdę, wybierając go na stronie, więc no, chyba pasuje do reszty ciała nawet. I teraz czas na korektor. Co wybrałam? Będzie to korektor, który, słuchajcie, pasuje do podkładu, bo jest to ta sama seria True Match i tym razem kolor to jest 2N, czyli wanila, ładny, żółty, ale wydaje mi się, że będzie też odrobinę jaśniejszy od podkładu, dzięki czemu tutaj się ładny stworzy taki trójkąt światła pod okiem. Pamiętam jeszcze czasy, kiedy budowałam sobie kufer wizażysty i właśnie korektor True Match był jednym z tych, które wizażyści bardzo w drogeriach lubili i na te właśnie produkty polowali. No teraz jest wybór dużo, dużo większy, ale domyślam się, że nadal ta seria ma sporo fanów. I tym samym przechodzimy już do pudru. Również bardzo znany puder, myślę też lubiany. Pokazywałam Wam go w filmie z drogeryjnymi kosmetykami, które lubię i które polecam, które warto mieć. To jest Face Studio Setting Powder z Maybelline. Klasyczny, taki transparentny, delikatny, sypki puder.
No dobra, to co teraz przejdziemy sobie do brwi i co my tutaj mamy? Mamy nowość, wcześniej tej kredki nie używałam, to jest Maybelline Brow Satin i kolor medium brown. Wykręcana, cieniutka kredka, więc myślę, że się polubimy, dlatego że ja taką opcję do wypełniania brwi bardzo lubię, jak już wiecie. No i cóż, zobaczcie, tak to wygląda. Więc wyrysowuję tylko dolną linię, natomiast z tej gąbki <laughs> właśnie skorzystam do wypełnienia tych brwi. Tak już można powiedzieć po całości. O, dobra. Brwi po podkreśleniu są ciemniejsze, ale myślę, że pasują do koloru włosów, aczkolwiek ja lubię, kiedy brwi są trochę jaśniejsze. No ale ten kolor jest właśnie dopasowany do koloru moich włosów. No i tak, myślę, że jak dojdzie makijaż oka, to będzie to wyglądało ok. I właśnie teraz do make-upu oka już przejdziemy i tutaj pojawia się, słuchajcie, paletka, która myślę, że spodoba się bardzo osobom, które lubią takie kolorowe makijaże. Off Tropic i to jest wersja Shifting Sand. Zobaczcie, tak się w środku prezentuje. Szkoda, że w środku nie ma lusterka, ale kolory od razu bardzo przykuwają uwagę i gdybym miała określić jakąś taką paletę kolorystyczną, która się wpisuje w mój gust, kolory, które lubię, to powiedziałabym, że tu naprawdę sporo się ich znalazło. Mam nadzieję, że wyczaruję coś, co Wam się spodoba. I tak, przejdźmy już do zabawy. Zacznę od przypudrowania tego obszaru pod łukiem brwiowym beżowym matem. Takim sporym ołówkowym pędzelkiem zaznaczę załamanie powieki od wewnętrznego kącika i zrobię to tym soczystym pomarańczem. Natomiast mniej więcej od połowy oka przejdę w ten róż, dzięki czemu zrobi nam się taki gradient, który myślę, że potem zamienimy w cut crease i odetniemy sobie korektorem tą powiekę, więc tak, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wow. Pigmentacja, słuchajcie, daje radę. Wow. Widzicie to? Porównałabym to śmiało nawet do tej palety Stacy Marie. Carnival Makeup chyba tak się nazywa. Wow. Użyję za chwilę tego samego pędzelka, jak wypełnię powiekę po drugiej stronie i będziemy używali sobie tutaj tego różowego cienia. Nie wiem, czy Wy widzicie tą intensywność kolorów. Jestem w szoku. Skupimy sobie tutaj od zewnętrznego kącika i zatrzemy go na ten pomarańcz.
Delikatnie, czystym pędzelkiem do blendowania rozcieram teraz granice tych cieni. Dosłownie tutaj muskam i za chwilę powędruje tutaj ten żółto-piaskowy kolor, żeby dokończyć blendowanie. I teraz takim pędzelkiem o luźnym, długim włosiu, po to, żeby stworzyć ładny dymek, będę nakładała ten kolor na granicy tutaj tych obu cieni i delikatnie powyżej. Zachód słońca na oku. Wezmę jeszcze trochę taki bardziej zbity pędzel i nałożę ten cień beżowym, matowym cieniem i puchatym pędzelkiem czyszczę teraz tutaj sobie górę, żeby wyczyścić to blendowanie. I sięgam po ten najciemniejszy cień z palety, żeby już tutaj nisko zaznaczyć tylko załamanie powieki i wewnętrzny i zewnętrzny kącik. I tu się zrobi wtedy taki ładny makijaż spotlight. Dobra, można rozcierać. I teraz, kiedy wszystko jest już wyblendowane, będę odcinała środek powieki. Użyję tego samego korektora, którego użyłam pod oczami. No i precyzyjnym pędzelkiem, takim języczkowym, tutaj będę się starała ładnie wszystko przyciąć. Czas na odrobinkę tutaj tego żurawinowego cienia. Nałożę go tutaj w zewnętrzny i wewnętrzny kącik, żeby połączyć matowy ciemny fiolet. I takim stemplującym ruchem. O. Teraz trochę tego pięknego złoto-pomarańczu i przechodzimy od tego właśnie koloru, który przed chwilą nakładałam.
I na sam środeczek pójdzie ten złoty, połyskujący kolor z tej paletki. I wcieramy w siebie. A na dolną powiekę, dlatego że trzeba coś tutaj położyć, bo byłyby po prostu niezachowane proporcje. Góra jest już dość ciężka, mocna, więc i dół trzeba trochę wzmocnić. Zacznę od nałożenia tego cienia i następnie rozetrę go taką mieszanką tych obu kolorów. I musimy to ładnie rozetrzeć. Znowu łączę z granicą tych cieni. Tu na pewno w zewnętrznym kąciku brakuje jeszcze połączenia góry z dołem, więc będę musiała na pewno użyć tego ciemniejszego koloru, ciemnego fioletu i tutaj delikatnie przyciemnić linię rzęs. I zobaczcie, teraz nam się tu ładnie łączy cieniowanie na górze z dołem. Myślę, że to jest już odpowiedni moment, żeby wytuszować rzęsy i to będzie maskara z L'Oreala Volume Million Lashes. Silikonowa szczoteczka bardzo ładnie wyczesuje, podkreśla rzęsy, więc jedziemy. Zobaczcie, to jest tylko tusz do rzęs. To jest zdecydowanie jedna z lepszych maskar, które znajdziecie w drogeriach w dobrej cenie. Mam ochotę dodać jeszcze trochę błysku, więc tak sobie pomyślałam, że w wewnętrzne kąciki użyję tego syrenkowego brokatu z Nyxa. To jest 05, no i na klej z Nyxa oczywiście go przykleję. O tak. This is it. I pytanie, które powtarzam sobie przy wykonywaniu praktycznie każdego makijażu, czy zrobić kreskę, czy nie. Chciałam wypróbować ten liner z L'Oreala Perfect Slim i on ma bardzo fajną końcówkę, ale myślę sobie, że chyba dzisiaj postawię na look bez kreski. Wydaje mi się, że takie makijaże Spotlight chyba jednak lepiej wyglądają bez kreski, zwłaszcza że ja tutaj tej powieki nie mam jakoś bardzo dużo, więc przejdziemy do konturowania. I tutaj będzie to paletka Cherry on the Cake i to jest paleta z L'Oreala, jak możecie zobaczyć. Bronzer w tej palecie jest bardzo delikatny i ma takie satynowe wykończenie. Zaraz zobaczymy, jak to będzie u mnie wyglądało. O, bardzo delikatny światłocień.
I troszkę tego różu, on również ma delikatną taką świetlistą powłokę, jest w różowym, bardzo takim delikatnym kolorze. Wiecie, że ja nie byłabym sobą, gdyby nie było tutaj teraz jakiegoś rozświetlenia na ciele, z racji tego, że to jest sukienka właśnie taka na jedno ramię, aż się prosi, żeby tutaj to jedno ramionko rozświetlić i użyję do tego takiego oleistego rozświetlacza z L'Oreala Glow Mon Amour i to jest ten jaśniejszy odcień Sparkling Love 01. I teraz wylewam go sobie ociupinkę na dłoń. On jest, zobaczcie, wow. No i teraz pędzelkiem wsmarowuję go w miejsca, ups, sukienka. Wsmarowuję go w te miejsca, które chcę rozświetlić. Ups. Od razu lepiej. Wiecie co? Mam ochotę jeszcze wypróbować ten makijaż z paskiem sztucznych rzęs, dlatego że no tutaj jest szaleństwo, więc wypada trochę mocniej tą linię rzęs zaznaczyć. No i tak się zastanawiam. Oczywiście taki look też jest jak najbardziej w porządku, ale są też dziewczyny, które lubią sztuczne rzęsy, więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No i cukiereczki, skoro już rzęsy gotowe, taka opcja też wydaje mi się, że jest warta pokazania. Czas na usta. Mam tutaj trzy nowości, które zresztą chciałam sobie przywieźć z Londynu, ale no fajnie wyszło, że teraz mam okazję je przetestować. Mam trzy kolory pomadki Superstay Ink Crayon. Ta wersja taka, która była takim tintem, zrobiła naprawdę furorę, więc jestem ciekawa, jak wypadnie ta pomadka. No i z racji tego, że tu na oku dzisiaj się już naprawdę dużo dzieje, to zastanawiam się między tymi dwoma kolorami. No i zaraz zobaczę, który tutaj bardziej pasuje. Czekajcie. Postawię na ten kolor 15 Lead the Way, bo wydaje mi się, że jest tutaj odpowiednio neutralny do takiego intensywnego makijażu oka. No i jedziemy. Tu w przypadku takiego kształtu to nawet konturówki nie trzeba. Przyjemna, ale czuję już, jak powoli zastyga. Tu jest na pewno temperówka, dokładnie. Jest temperówka, więc nie ma problemu, żeby cały czas ten ostry dzióbek mieć i korzystać z niego właśnie jak z konturówki.
Wiecie co, to jest idealny, neutralny kolor do każdego makijażu. Sprawdźcie potem opis pod tym filmem, to dam Wam znać, jak ta pomadka się utrzymała. I jeżeli chodzi o ten makijaż, to byłoby na tyle. Myślę, że jest to ciekawa propozycja, jak wykorzystać tą paletę z Nyxa. Kolory ma bardzo ciekawe i tak jak powiedziałam, jakość jest naprawdę zaskakująca, porównywalna z drogimi paletami. Wydaje mi się, że maty w tej palecie wypadają troszeczkę lepiej niż cienie błyszczące. Myślę, że taki makijaż śmiało nada się na jakąś letnią imprezę, więc jeżeli postanowicie go odtworzyć, to koniecznie oznaczcie mnie na zdjęciach, chętnie podejrzę, zostawię Wam serduszko. A teraz mam dla Was jeszcze jedną informację, bo jeżeli coś Wam się tutaj dzisiaj z tych kosmetyków spodobało, albo macie w planach kupić sobie coś z marek Maybelline, Loreal albo NYX, to na stronie ezebra od 8 do 14 lipca trwa akcja Makeup Festival i kosmetyki tych marek możecie kupić z rabatami nawet do 50%, więc udanych zakupów Wam życzę. No i cóż, jeżeli film Wam się podobał, pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę. Bardzo dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa pa!